Cześć, witajcie w kolejnym z odcinków BerlinAutoTest z serii Chińskie nowości na polskim rynku. Na wstępie powiem Państwu tak. MG to w mojej ocenie najlepiej przygotowana propozycja spośród wielu modeli, jakie docierają dziesiątkami do Polski. Testowaliśmy dwa modele MG ZS i MG HS. Testy drogowe tych aut są dostępne na naszym kanale. Polecam zerknąć. Marka MG w mojej ocenie to naprawdę stosunkowo, nazwijmy to w uproszczeniu, pojazd najbardziej europejski w poczuciu wewnątrz, czyli ergonomia oraz w prowadzeniu. Auta marki MG posiadają w mojej ocenie również jedną z największych zalet, czyli naprawdę oferują bardzo dużo auta z dobrym wyposażeniem w przystępnej cenie. Do tego możemy dołożyć fakt, że jest już w Polsce spora ilość punktów sprzedaży i serwisów. I nie, wbrew temu co po tym wstępie mogliby Państwo pomyśleć, nie jest to materiał sponsorowany przez tę markę. Po prostu uznałem, że warto przekazywać to, co w mojej opinii ma uzasadnienie zakupu. W dzisiejszym odcinku auto, które gdyby weszło na nasz polski rynek, byłoby czymś, czego większość użytkowników poszukuje na rynku nowych SUV-ów, czyli nowy model MG RX9. Za chwilę dowiecie się, co oferuje, jakie są jego wersje wyposażenia, dane techniczne i ile takie cudo kosztuje na rynkach, w których jest już sprzedawany. Ten piękny SUV ma też jeszcze jeden olbrzymi atut. Ma zwykły benzynowy silnik o przyzwoitej pojemności 2 litrów turbo. A takich benzynowych napędów nadal Polacy poszukują. Dobra, dość już tego wstępu, zapraszam na polską prezentację RX9 od MG. Zanim zaczniemy, mała prośba do Państwa. Jeśli ktoś z Was ma ochotę, to przypominam, że śmiało możecie nas subskrybować, to nic nie kosztuje. A jest to dla nas olbrzymie wsparcie w rozwoju kanału BerlinAutoTest. Pozwala to nam również pozyskiwać te modele, których jeszcze w Polsce nie ma, do testów drogowych po ich pojawieniu się na naszym rynku. Okej, tyle tego biadolenia, róbcie sobie coś do picia i lecimy. MG RX9 to duży, siedmioosobowy SUV, pierwotnie wprowadzony na rynek jako Roewe RX9 w Chinach, a następnie sprzedawany pod marką MG na innych rynkach takich jak Bliski Wschód i Australia pod nazwą MG RX9. Samochód jest napędzany silnikiem 2.0 Turbo NetBlue o mocy około 234 koni mechanicznych i momencie obrotowym wynoszącym 350 Nm. Dostępny w trzech wersjach wyposażenia STD, COM i Lux i oferuje 5 trybów jazdy. Szczegóły wyposażenia poszczególnych wersji za moment.
Ten nowy SUV klasy premium MG RX9 stanowi idealne połączenie nowoczesnego designu, mocy i wszechstronności. RX9 jest już dostępny we wszystkich krajach Zatoki Perskiej oraz w Australii w cenie od 26 tysięcy dolarów amerykańskich. Czyli po naszym dzisiejszym kursie jakieś 95 500 zł netto, co z VAT-em 23% daje nam jakieś 117 400 zł brutto, a to brzmi naprawdę rewelacyjnie. Oczywiście nie mówię, że będzie on kosztować tyle samo u nas, nie wiem nawet, czy wejdzie na nasz polski rynek, ale w ten czy inny sposób pokazuje nam to tylko, jakie ceny pojazdów są w innych miejscach na świecie. Dlaczego my musimy płacić za to dużo więcej niż inni? Zapraszam do sekcji komentarzy. MG oferuje konfigurację siedmiomiejscową i opcję napędu na 4 koła. Przeznaczony jest dla rodzin, entuzjastów podróży i osób poszukujących SUV-a klasy premium. Wyposażony jest w superwydajny silnik 2 litry turbo z 9-biegową automatyczną skrzynią biegów od ZF i zaawansowaną adaptacją do każdego terenu. Wspierany hojną 6-letnią gwarancją na 200 tysięcy kilometrów. Tak na marginesie, to są prawdziwe gwarancje, a nie jakieś 80 tysięcy i 2 lata. Jak na przykład u... albo dobra, bo mnie zaraz pozwą. Wiadomo gdzie. MG Motor ogłosił wprowadzenie na rynek zupełnie nowego MG RX9 po światowej premierze modelu podczas Międzynarodowego Salonu Samochodowego w Dudzie. SUV klasy premium, który łączy w sobie elegancki design, zaawansowaną technologię i dobre osiągi podczas jazdy. MG RX9 jest dostępny w trzech różnych wersjach wyposażenia. Podstawowa o nazwie STD 2.0 Turbo. Następna to COM 2.0 Turbo ze średniej półki i Lux 2.0 Turbo z najwyższej półki. Zaprojektowany, aby zaspokoić potrzeby nowoczesnych rodzin, entuzjastów podróży i kierowców, którzy pragną komfortu i możliwości w konfiguracji siedmiomiejscowej. Jak już wspomniałem, ceny nowego MG RX9, który oferuje połączenie nowoczesnego designu, mocy i wszechstronności, zaczynają się na świecie od 26 tysięcy dolarów netto, co zapewnia, że nowy model oferuje niezwykłą wartość w swojej klasie. Dodatkowo klienci skorzystają z hojnej 6-letniej gwarancji producenta na 200 tysięcy kilometrów, zapewniającej wyjątkowy spokój ducha. Solidna i efektowna konstrukcja zewnętrzna MG RX9 sprawia, że wyróżnia się on na drodze przy szerokości 1967 mm, ma najszersze nadwozie w swojej klasie, zapewniając mocną, a jednocześnie elegancką prezencję na drodze.
Osłona chłodnicy o nazwie Starburst Wing Grille zintegrowana z eleganckim designem reflektorów z 245 laserowo grawerowanymi światłami LED. Dodatkowo podkreśla jego wyrazisty profil przedni. Uzupełnieniem tego dynamicznego przodu są aż 21-calowe koła, które nie tylko podnoszą wygląd pojazdu, ale także zapewniają stabilność i osiągi w różnym terenie. MG RX9 jest dostępny w 6 kolorach nadwozia, inspirowanych naturą, oferując wybór dopasowany do preferencji wszystkich kierowców. Wewnątrz MG RX9 kierowców wita luksusowa i przestronna kabina zaprojektowana z myślą o komforcie i funkcjonalności. Ten siedmiomiejscowy SUV oferuje dużo miejsca na nogi i nad głową zarówno pasażerom, jak i kierowcom, szczycąc się największą trzyrzędową przestrzenią siedzeń w swojej klasie. Bagażnik, który w konfiguracji pięciomiejscowej można zwiększyć do 1026 litrów, zapewnia dużo miejsca na bagaż, dzięki czemu idealnie nadaje się na długie podróże, np. do Chorwacji. Z przodu deska rozdzielcza jest wykonana z najwyższej jakości materiałów, w tym wysokiej jakości drewno lub aluminiowe wykończenie deski rozdzielczej i miękko platerowane, co dodaje dodatkowo akcentu elegancji. Funkcje takie jak 12- i 30-calowy ekran dotykowy, wirtualny zestaw wskaźników i ukryte inteligentne elementy sterujące klimatyzacją sprawiają, że kierowcy są wyposażeni we wszystkie najnowsze funkcje. Dostępna w kolorze czarnym lub dwukolorowej beżowo-brązowej skórze kabina zachowuje wyrafinowany, a jednocześnie praktyczny design. Komfort siedzenia jest dodatkowo zwiększony przez elektrycznie regulowany w 8 kierunkach fotel kierowcy z funkcją pamięci w wersji wyposażenia Lux oraz elektrycznie regulowany fotel pasażera w 4 kierunkach, zapewniając indywidualny komfort dla wszystkich. Jak podaje producent, MG RX9 został zaprojektowany z myślą o wyjątkowych osiągach w każdym terenie. Napędzany nowym superwydajnym silnikiem NetBlue 2.0 Turbo i połączony z 9-biegową automatyczną skrzynią biegów, zapewnia płynne, responsywne prowadzenie w każdych warunkach. A dzięki 5 adaptacyjnym trybom jazdy Auto, Eco, Sport, Snow i Offroad kierowcy mogą łatwo dostosować ustawienia do warunków drogowych. Czy to w mieście, na autostradzie, czy w terenie, MG RX9 oferuje płynną jazdę wzmocnioną przez zaawansowany, inteligentny system jazdy i inteligentny tempomat na wszystkich drogach. Jak głosi producent, bezpieczeństwo jest na pierwszym miejscu w konstrukcji MG RX9.
Wyposażony w inteligentną kamerę przednią trzeciej generacji firmy Bosch i radar fal milimetrowych piątej generacji. RX9 oferuje zaawansowane systemy wspomagające kierowcę, zapewniające wszechstronną ochronę. SUV jest również wyposażony w kamery HD 360 stopni, dzięki czemu kierowca ma pełną widoczność zarówno podczas parkowania, jak i manewrowania w ciasnych uliczkach. Oprócz tego MG RX9 jest również wyposażony w system ADAS MG Pilot poziomu drugiego w wersji wyposażenia Lux, który obejmuje automatyczne hamowanie awaryjne, system ostrzegania o niezamierzonej zmianie pasa ruchu, asystenta utrzymania pasa ruchu, awaryjne utrzymywanie pasa ruchu, inteligentne sterowanie światłami drogowymi, adaptacyjny tempomat i system monitorowania martwego pola. Solidna konstrukcja pojazdu składa się również w ponad 81% ze stali o wysokiej wytrzymałości, z termoformowaną stalą o bardzo wysokiej wytrzymałości w kluczowych obszarach kabiny pasażerskiej dla lepszej ochrony. RX9 spełnia najnowsze standardy bezpieczeństwa zderzenia NCAP, zapewniając najwyższy poziom bezpieczeństwa pasażerów. RX9 jest dostępny w wielu opcjach wyposażenia. STD 2.0 Turbo to podstawowa wersja wyposażenia, oferująca siedzenia z tkaniny, panoramiczny szyberdach i tylne czujniki parkowania. Środkowa wersja wyposażenia o nazwie COM 2.0 Turbo wprowadza napęd na 4 koła. Najwyższej klasy wyposażenie Lux 2.0 Turbo oferuje natomiast najwyższy poziom luksusu z wysokiej jakości skórzanymi fotelami, zaawansowanym 12-głośnikowym systemem audio premium od Bose, pamięcią fotela kierowcy i dodatkowymi przednimi czujnikami parkowania, zapewniając niezrównane wrażenia z jazdy i najwyższy poziom komfortu. Niejaki Tom Lee, czyli dyrektor zarządzający MG Motor Middle East, skomentował: wprowadzenie na rynek MG RX9 wyznacza nowy rozdział w naszej podróży, której celem jest dostarczenie klientom nowoczesnych, premium i wydajnych pojazdów. RX9 został zaprojektowany dla tych, którzy oczekują więcej od swojego SUV-a, oferując przestrzeń, moc i zaawansowane funkcje. Niezależnie od tego, czy wybierasz się na rodzinne wycieczki, czy przygody w terenie, MG RX9 zapewnia wyjątkowe wrażenia z jazdy, jednocześnie ucieleśniając najnowsze osiągnięcia w dziedzinie wzornictwa i technologii motoryzacyjnej. Tak przynajmniej o pojeździe mówią jego przedstawiciele, czyli przedstawiciele od producenta. A na koniec jeszcze osiągi, jakie udało mi się pozyskać z w miarę pewnych źródeł. Spalanie to około 8 do 9 litrów na 100 km, ale to kawał auta, więc raczej to zrozumiałe. Przyspieszenie od 0 do 100 km wynosi poniżej 9 sekund, też przyzwoicie. Prędkość maksymalna oscyluje w granicach 200-220 km na godzinę w zależności od wybranej wersji i napędu.
Podsumowując, tak czy inaczej, takie SUV-y w cenach 150, no może 180 tysięcy złotych z dobrym wyposażeniem i gwarancją schodziłyby jak świeże bułeczki z piekarni. To samo zresztą dzieje się z innymi modelami od MG. Piszcie proszę, jak Wam podoba się ten model i czy w Państwa ocenie przyjąłby się w Polsce i jaka cena byłaby adekwatną w odniesieniu do modeli, jakie są dostępne na polskim rynku w tej klasie. To już niemalże wszystko na dziś. Pamiętajcie, że w niedzielę około godziny 18 zapraszam Państwa na kolejny odcinek. Tym razem poznacie historię modelu S-klasy w wersji dwudrzwiowej z 2002 roku o oznaczeniu 500. Autem tym będziemy jeździć i testować go dla Was. To wszystko na dziś. Trzymajcie się w zdrowiu i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Aha, nowi widzowie, nie zapominajcie o subskrypcji kanału. Będzie nam niezmiernie miło. BerlinAutoTest.